Tak, dodatkowo właśnie zakończając temat klienta premium, e, tutaj niestety jest istotny fakt, iż trzeba się skupić na tym, aby budować wartość swoich usług w oczach klienta potencjalnego, niezależnie od jego zamożności. Bo w momencie, kiedy do tego doprowadzimy, to tak naprawdę przestaniemy zwracać na to, czy pani Halinka, która do nas przychodzi na wizytę, ma pięć tysięcy, do nas w ogóle nie powinno obchodzić przecież. Ona do nas przychodzi, bo wierzy w to, że dostarczymy jej efekt. W momencie, kiedy udowodnimy to swojej grupie potencjalnych klientów, że doprowadzimy do tego efektu, to ci klienci będą, po prostu będą. Tylko trzeba to pokazać, trzeba to w końcu zrobić po prostu.
O, i to jest dobre podsumowanie tego odcinka. My jako gabinet, klinika, która rozwiązuje konkretne problemy klientów, nie bądźmy jak agent kredytowy czy bank, który ma udzielić nam kredytu. Nie obchodzą nas zarobki tych osób, ile oni tam wyciągają. Tylko nam powinno zależeć na sprzedaży.